Szanowni Państwo, radni, mieszkańcy gminy Torzym, sołtysi, członkowie rad sołeckich, pracownicy Urzędu Miejskiego i jednostek podległych, dyrektorzy, kierownicy, przedstawiciele organizacji pozarządowych, druhowie ochotniczych straży pożarnych, wszyscy zaangażowani w rozwój naszej gminy. Z ogromnym wzruszeniem i jeszcze większą odpowiedzialnością przyjmuję dzisiaj wotum zaufania i absolutorium udzielone przez radnych Rady Miejskiej w Torzymiu. Radnych, którzy są przedstawicielami naszej społeczności. To dla mnie nie tylko wyraz poparcia, ale przede wszystkim potwierdzenie, że kierunek, w którym idzie nasza gmina, jest właściwy. Dziękuję za to z całego serca. Przedstawiony dzisiaj raport o stanie gminy za rok 2024 to nie tylko zbiór statystyk i tabel. To przede wszystkim świadectwo ciężkiej pracy, zaangażowania i wspólnego wysiłku, który włożyliśmy w rozwój naszej społeczności. Pragnę zwrócić Państwa uwagę na liczne działania, które udało nam się podjąć w trakcie minionego roku kadencji 2024-2029. Odpowiedzieliśmy na wiele potrzeb naszych mieszkańców, realizując zarówno zadania obligatoryjne wynikające z przepisów prawa, jak i te fakultatywne, które podjęliśmy z myślą o podniesieniu jakości życia w naszej gminie. Każde z tych przedsięwzięć to cegiełka w budowaniu nowoczesnego i przyjaznego środowiska miasta i gminy Torzym. Tutaj nie sposób wymienić wszystkich inicjatyw i raport ich nie przedstawił, ponieważ każdy dyrektor, każdy kierownik, każdy kierownik referatu pracował nad innym zadaniem, nad innym działaniem w celu poprawy jakości mieszkańców. Jest tego tak dużo, że nie sposób tego wymienić w krótkiej prezentacji, zatem zachęcam do zapoznania się z raportem o stanie gminy. Chciałabym w tym miejscu podkreślić ogromne zaangażowanie pracy zespołowej. Żadne z tych osiągnięć nie byłoby możliwe bez zaangażowania i synergii wielu osób. Dlatego w pierwszej kolejności pragnę złożyć serdeczne podziękowania wszystkim pracownikom Urzędu Miejskiego w Torzymiu oraz jednostek podległych, a także pracownikom naszego zakładu budżetowego. To dzięki Waszej codziennej, sumiennej pracy, często niewidocznej na pierwszy rzut oka, mogliśmy sprawnie funkcjonować i realizować postawione cele. Wasze kompetencje, profesjonalizm i poświęcenie są fundamentem sukcesu naszej gminy. Szczególne wyrazy uznania kieruję do dyrektorów i kierowników jednostek oraz kierowników referatów Urzędu Miejskiego. Wasza odpowiedzialność, umiejętność zarządzania zespołem i wizja są nieocenione w skutecznym prowadzeniu poszczególnych obszarów działalności gminy. Dziękuję za Wasze zaangażowanie i ciężar odpowiedzialności, jaką codziennie dźwigacie.
Nie sposób pominąć roli sołtysów i członków rad sołeckich. Reprezentujecie Państwo serce naszych społeczności lokalnych. Dziękuję Wam, sołtysom i członkom rad sołeckich z naszych 21 sołectw miasta i gminy Torzym za Wasze nieustanne zaangażowanie w rozwiązywanie lokalnych problemów, za inicjatywy, za bycie głosem mieszkańców, za pracę po godzinach, za poczucie odpowiedzialności, za tworzenie i budowanie małych społeczności. Wasza praca jest niezwykle ważna w budowaniu silnych wspólnot, ponieważ razem możemy więcej. Pragnę również złożyć najserdeczniejsze podziękowania wszystkim radnym Rady Miejskiej w Torzymiu pod przewodnictwem przewodniczącego Rady Miejskiej Mariusza Średzkiego. Wasza rola jest kluczowa w procesie decyzyjnym. Z pełnym uznaniem patrzę na Wasze zaangażowanie i ciężar odpowiedzialności, jaki niesiecie za sobą w Radzie Miejskiej. Trudne decyzje, często wiążące na lata. Wiem, że podejmujecie je, zawsze mając na uwadze dobro mieszkańców. Cieszę się, że nawet gdy czasem się nie zgadzamy, to właśnie te dyskusje i różnice zdań budują jeszcze lepszy poziom współpracy. Jesteśmy zespołem i działamy w jednym celu dla dobra mieszkańców. To dzięki nam możemy wypracować optymalne rozwiązania i budować silniejszą gminę oraz jej pozytywny wizerunek. Decyzje nie zawsze są łatwe, ale na pewno przyświeca im słuszny cel. Doceniam każdego pracownika, społecznika i działacza. Każdy z Was, niezależnie od pełnionej funkcji czy miejsca działania, przyczynia się do rozwoju naszej gminy. Dziękuję za Waszą pasję, poświęcenie i wiarę w to, że razem możemy zdziałać więcej. To często jest praca nieoceniona na co dzień, niedoceniana przez innych i niewidoczna w tle dużych projektów. Jednakże nie sposób tutaj nie podkreślać ważnej roli jednostki, każdego z nas, ponieważ my tworzymy cały zespół, my tworzymy wspólnotę. Chcę również podkreślić niezwykłą aktywność organizacji pozarządowych, zarówno tych lokalnych, działających na rzecz społeczności, jak i ochotniczych straży pożarnych. Jesteście Państwo nieocenionym wsparciem, uzupełnieniem działania gminy, często w obszarach, gdzie pomoc jest najbardziej potrzebna. Pragnę zaznaczyć, że działania gminy zmierzają do ich wzmocnienia w kompetencjach i w budowaniu wzajemnego systemu działania. To właśnie w tej synergii siła naszej społeczności, co w czasach tak trudnych, pod pryzmatem dużego nasilenia zarządzania obrony cywilnej jest bardzo kluczowe. Przed nami kolejny rok 2025, 2026. Kolejne wyzwania. Mamy świadomość, że czeka nas wiele nowych zadań i przedsięwzięć do realizacji. Zapewniam Państwa, że z takim zespołem i z takim zaufaniem oraz zaangażowaniem poszczególnych osób jesteśmy gotowi stawić czoła każdej trudności. Jeszcze raz dziękuję za to udzielenie wotum zaufania, jeszcze raz dziękuję za absolutorium, jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście i mogę z Państwem współpracować na co dzień.